Nadszedł czas na wycinanie malin, które już zakończyły owocowanie. Tutaj akurat maliny czarne. I teraz kiedy wycinać? No, tu się nie da podać daty, tylko trzeba po prostu obserwować. Zazwyczaj to się działo w sierpniu. Teraz w tym roku jest wszystko dużo wcześniej. No i mamy dzisiaj ostatni lipiec, a ja się za to wziąłem. Dlaczego się już wziąłem? Dlatego, że no po prostu rosną nowe, już są bardzo długie. Te nowe aż tak zawijają się na ziemię. No więc trzeba im zrobić miejsce, żeby ładne, grube porosły. No i teraz co wycinam? Wycina się wszystkie te, które owocowały, a jak to odróżnić? W bardzo prosty sposób, zobaczcie. Takie brązowe, o, to są te zeszłoroczne, a zielone tu z tyłu, no to są nowe. To także to prosto odróżnić. Po prostu ja wycinam wszystkie te brązowe i wycinam też niektóre zielone. Zielone wycinam te, które są cienkie, wątłe, po to, żeby tamte inne miały więcej miejsca. Cienkie, wątłe, no jak to znowu to jest cienki, wątły, a taki już może zostać. No a najlepsze to są takie, nie? Grubsze, grube. I teraz tak, jak wytnę te już, które chcę wyciąć, to później jeszcze, zobaczcie, może tak z daleka pokażę, to będzie widać, że te czarne maliny, one rosną bardzo długie i ja je będę też przycinał. Na jaką długość, czy też wysokość? No więc będę je przycinał tak, żeby tutaj, o zobaczcie, mam taki stelaż, więc przytnę sobie tak, tu jest drut ostatni, który mocuje, więc przytnę tak, żeby one sobie tak o dotąd były najdalej. Te grube tak. One sobie tak będą sterczeć wtedy, jak się obetnie, nie będą się już wyginały. I po co się to obcina? Po to, że takie długie to jest bez sensu, bo one i tak na wiosnę później, jak ja je poobcinam, a nawet jeszcze w tym roku, zaczną wypuszczać tutaj stąd kolejne i na tych właśnie będą owocować najwięcej. Dlatego ja to przycinam. Niektóre takie trochę dłuższe, jak są trochę cieńsze, nie takie bardzo grube, takie jak tam Wam pokazywałem, ten średni, no to jak jest trochę dłuższy, to czasem owijam na drucie i zostawiam trochę dłuższy i obcinam mu końcówkę tylko, no tak, żeby takie cienkie już witki nie wisiały w ogóle. No to tyle, no, z teorii. A w praktyce, no to jakoś tam spróbuję to pokazać może najbliżej, jak się da przy tym wycinaniu. Powiem Wam, no jeżeli chodzi o czarne maliny, no to nie lubię tego <laughs> robić bardzo, bo one mają takie kolce zakrzywione, bardzo się wczepiają. Naprawdę trudno się to robi. No jest to ani nieprzyjemna, ani niełatwa praca.
No ale zrobić trzeba, bo inaczej zaczną chorować. Także dobra, koniec gadania i trzeba to zrobić po prostu. No i czarne maliny przycięte. Ciach. Powycinane, bardzo mocno powycinałem. Zobaczcie, jak jest rzadko tu w tej chwili. Widzicie to? O, i tu na górze wszystkie są poobcinane, poskracane. Tak jak to mówiłem, tak zrobiłem. No i co? Dzisiaj już nie, bo dzisiaj mamy w planach ognisko. A jutro zajmę się czerwonymi. No, czerwone już owocują. Znowu, bo to już drugi raz, nie? Ale dobra. I tu. Oj, oj, oj. Piękne. Oj, ta jeszcze słabo, ale już urwałem. Oj, tak dobra. No dobra. Na dziś to tyle. To znaczy w tym wejściu, a jak będzie w filmiku, to nie wiem, zobaczymy.
Tak, kochani, zobaczcie, hibiskus, który tam, no właściwie w jednym z pierwszych filmików przycinałem wiosną. Już zakwitł. Pięknie kwitnie. Nie wiem, czy wiecie, ale hibiskus, jego kwiat żyje tylko jeden dzień. I codziennie rozkwitają nowe. Oczywiście zrywam kwiatki, byłoby więcej, tylko że zrywamy trochę kwiatów na zimę, suszymy do herbatki. No i teraz też sobie pijemy w herbatkach. No piękny, naprawdę. On ma wysokość gdzieś z 3 metry. Spokojnie, może nawet ponad z 3,5. No duży i ładny. No taki chwali. Pochwaliłem się. Tak, kochani, dzisiaj kaczka a la Wieszczuchy. Kaczka to jest biała kaczka własnego chowu. Waga 2800. I jak ją będziemy robić? Do środka pójdą podroby z kaczuszki. O, tutaj są serduszko, tam te inne wszystkie. I oprócz tego będzie jeszcze nafaszerowana takim zestawem. A co tutaj mamy? Mamy tu kwaśne jabłko, gruszkę i później jeszcze trochę marchewki wkroiłem, drobno tak, no nie drobno, w plasterki, pół plasterki pokrojone. Do tego z przypraw jest majeranek, cząber, ziele angielskie mielone, liść laurowy też własny, sól, pieprz. Aha, jeszcze wkroiłem jedną taką małą, żółtą, ostrą papryczkę. No i co? I to chyba by było tyle. Teraz to wymieszam. Jeszcze dodam do tego czosnku. Wymieszam to i nafaszeruję kaczkę. No ile jabłek, ile gruszek. W sumie to musi być tyle tego, żeby po prostu napchać całą kaczkę. Natomiast jabłka mają być kwaśne, gruszki słodkie i tych jabłek musi być tak połowa tego, co jest gruszek. O, tak powiem. No i co? To tyle. Wymieszam, zafaszeruję, zaszyję i ona będzie sobie leżała no te 24 godziny i dopiero będzie pieczona, a to pokażę później resztę.
Kaczka wypchana. <clears throat> Natomiast do spinania tu z tyłu, no to można użyć wykałaczek albo po prostu zaszyć. Ja nie mam wykałaczek, zaszywać mi się nie bardzo chce. A zrobiłem sobie po prostu takie patyczki z gałązek wierzbowych, suchych, zamiast wykałaczek. I teraz sobie to zaraz zawiążę. Tu łapiemy dwa razem. I tak nie za blisko tu brzegu, no bo się przerwie, wiadomo. O, zakładamy tak. Trochę grube zrobiłem te patyczki, ale dadzą radę. O, tak. I tak. Może jeszcze jeden tu włożę. O, jeszcze tu by się przydał, ale tu jest. No dobra, spróbujemy. Ok. Dobra. O, tu jeszcze może, tu. Jeszcze tu. Chodzi o to, żeby to jak najszczelniej zamknąć, żeby nam wilgoć w środku została. Dobra, teraz sznureczek i zaraz zawiążę. Tak, no ja mam taki sznurek wędliniarski. I teraz jaka długość? No ja sobie zrobię tak 4 długości tego szwu. 3, 4. No tak, widzieliście, trochę więcej nawet. Chodzi o to, żeby za dużo odpadu nie było, bo po co marnować.
Ok. I teraz dobrze to widać? Dobrze. No to teraz tak, składamy na pół. O. Tutaj przekładamy z jednej, z drugiej strony pod jednym patyczkiem. Tu krzyżujemy, zaciągamy i najlepiej obracamy jeszcze raz. I pod patyczek znowu i znowu obracamy. I jeszcze raz. I kolejny. Obracamy, zaciągamy, przekładamy, zaciągamy i pod ostatni. O, tak. Przeciągamy i jeszcze raz tu sobie przekładam. O, i tu sobie zawiążę. Ciach. Na supełek. O. O i resztę obciąć, bo po co ma wisieć. Nożyczki to już mają wszystkie nożyczki pod sobą. Dobra, no i mamy. I teraz, tak jak mówiłem, na 24 godziny do lodówki. A co dalej, to pokażę, jak wyjmę z lodówki. No dla Was to będzie za chwilę. Tak, no i minęły 24 godziny. Nadszedł czas na to, żeby upiec wreszcie kaczuszkę. Ale ona, kiedy była przyprawiana tam, faszerowana w środku, to nie wiem, czy zauważyliście, ale nie była w ogóle solona na zewnątrz. A z zewnątrz będę tylko solił, dlatego że jak się jakieś przyprawy tam da na wierzch, no to one się później przypalają przy pieczeniu. Szczególnie, że to będzie bardzo długie pieczenie, a dlaczego, to zaraz się dowiecie. No i <clears throat> teraz ją natrzemy solą, ale jeszcze zanim to zrobię, to tutaj trzeba wyciąć ten gruczoł na kuperku, bo będzie z niego wyciekać No ten gruczoł służy do natłuszczania pierza i generalnie nie chcemy, żeby nam to wyciekało do sosu czy do tego tłuszczu, który się będzie robił. No nie, jak nie lubicie kuperka, bo ja akurat <laughs> lubię sobie kuperek pogryzać, to możecie go po prostu całego uciąć. Ja wycinam tylko ten gruczoł. <clears throat> No i teraz co? Posolimy. Aha, jeszcze nie powiedziałem, że kaczka została wyjęta godzinę wcześniej. Chodzi o to, żeby ona złapała trochę temperaturę pokojową. No może nie całkiem nawet pokojową, ale tak no się ogrzeje trochę, żeby nie była taka zimna po wyjęciu z lodówki. Nacieramy ładnie. My przy skrzydełkach obcinamy te końcówki, bo tam kaczka i tak na tych końcówkach nic nie ma. No więc tutaj nic z tymi skrzydłami nie trzeba robić, one ładnie sobie tutaj przylegają. Poza tym ja będę piekł w tym garku, w piekarniku, ale w tym garku po to, żeby po prostu mieć tutaj ten sosik i trzeba polewać kaczkę oczywiście tym sosem z czasem. Nastawiamy piekarnik na 200 stopni na początku. Kiedy się nagrzeje do 200 stopni, wkładamy kaczkę do piekarnika odkrytą. Ja wkładam bez przykrywki do piekarnika i natychmiast zmniejszamy temperaturę i teraz uwaga, do 135 stopni. Tak, to nie jest pomyłka, będzie się piekła w niskiej temperaturze, ale za to długo. Jak długo? Trzeba piec kaczkę 90 minut na każdy kilogram wagi. Ta ma prawie 3 kilo. <clears throat> Z jabłkami i z gruszkami nawet trochę ponad. Także no minimum 4,5 godziny będzie się piekła. No i dobrze, nasolone ładnie. Wystarczy, nie ma co przesadzać, bo będzie zasłone.
No i to tyle. Tutaj jeszcze możecie, jak chcecie, naciąć sobie skórkę, ale tylko skórkę, ja sobie natnę trochę. Tylko delikatnie skórkę z wierzchu, żeby jej nie przeciąć całkowicie na wylot, bo nie chcemy, żeby nam wilgoć z kaczki uciekała, że tak powiem, z mięsa. Chcemy tylko tak z wierzchu ją troszkę tutaj ponacinać. Wtedy przy polewaniu sosem ten sos będzie sobie tam wnikał ładnie, no i będzie to ładnie też wyglądało, jak się upiecze. Ok, wystarczy. No i dobrze. I tak jak mówiłem, na 200 stopni piekarnik, jak się nagrzeje, wkładamy kaczkę do gorącego piekarnika, zamykamy, zmniejszamy na 135 i tak pieczemy 90 minut na każdy kilogram wagi. Jak się upiecze, to pokażę, jak wyszło. A na razie to tyle, ale to będzie za chwilę dla Was. Jeszcze tutaj Wam dodam, bo to ważna informacja, o czym zapomniałem. Wkładamy do piekarnika na taką wysokość, żeby góra kaczki była w połowie piekarnika. Ja stawiam garnek po prostu na kratkę, umiejscowioną w takim miejscu, żeby właśnie góra kaczki była na wysokości połowy piekarnika. A jak Wy macie tam jakoś inaczej, to robicie, no bo można robić też na blasze i na kratce, czy też w gęsiarce, no różne są sposoby. No ja podaję tutaj, jak robić w takim garku. Jednak jeszcze coś mam do dodania. Jeżeli chodzi o podlewanie, podlewamy cały czas, ale nie od początku, tylko dopiero po 2 godzinach zaczynamy podlewać. Przez pierwsze 2 godziny w ogóle nie otwieramy piekarnika, nie zaglądamy, nie otwieramy, znaczy zaglądać możemy przez szybkę, ale nie otwieramy go. To jest pieczenie w niskiej temperaturze, chodzi o to, żeby po prostu go dodatkowo nie wychładzać niepotrzebnie. No i teraz już chyba wszystko. U mnie piekarnik za chwilę będzie nagrzany i za chwilę wkładam kaczuszkę do piekarnika. A tak wygląda kaczka po zakończeniu pieczenia. Jak smakuje? No cóż, tego Wam nie przekażę przez kamerę, ale myślę, że będzie pyszna. Także ja idę spróbować. A Wy jak sobie zrobicie, to życzę Wam smacznego.